No, chwila prawdy. Jest rójka, czy nie ma rójki? Czy uciekły, czy zostały? Chwila prawdy. Chwila prawdy i obie siedzą. No i bardzo dobrze. Nie ma więcej rójek. Nie widać. No, pszczółki pracują na całego. No nie, niestety wczoraj mi padł telefon. Bateria, nie mogłam nagrać końcówki. Złapały się oba, jak widać. Teraz powiem, jak ja to zrobiłam. Od razu powiem, że dużo dłużej mi zeszło z tym rój-, z tą rójką na porzeczce. Ta z sosny bardzo szybko weszła do korpusu. Zakryłam korpus, przeniosłam od razu korpus tutaj na miejsce. Dałam nadstawkę. Do nadstawki włożyłam kilka ramek i włożyłam dwa słoiki. Dwa słoiki z... Ale wieje, kurczę. Dwa słoiki z syropem takim rzadkim, cukrowym. Jak widać. Widać, czy korzystają nie bardzo, ale korzystają. Drugiemu to samo zrobiłam. Z tym, że drugi yy, nie wchodził tak łatwo. Musiałam podłożyć koszyk i położyłam po prostu cały korpus. Wytrzepałam te pszczoły, ile się dało do korpusu i położyłam korpus na porzeczce tak bokiem pod, na takim koszyku i zostawiłam im pod spodem taką ścieżkę, ramkę do góry i weszły. No, trwało to z półtorej godziny. Późnym wieczorem już. A że to był korpus, już mi się nie chciało cudować, więc postawiłam ten ul tutaj i, i też jest. I pracują i, i widać, że mają się dobrze, no i bardzo dobrze, niech pracują. Dałam też syrop. A jak to jest z pszczołami? Wylatuje z ula, to dla amatorów, którzy nie bardzo wiedzą, jak to się dzieje. Jak to jest? Wylatuje z ula, jeżeli to jest pierwak, czyli pierwsza rójka w sezonie, wylatuje z ula stara pszczoła, matka, stara królowa, ponieważ jest im ich za dużo, może nie mają co robić w ulu, stwierdzą, że jest mało pożytku dla nich. Tak samo to robią pszczoły, jeżeli jakaś tam jest choroba, to też się dzielą.
Samoistnie, ale to jeżeli choroby są, to nie o tej porze roku raczej. Na jesieni tak robią, wychodzą z ula. Natomiast o tej porze to po prostu w celu założenia nowej rodziny, żeby, że tak powiem, ród nie zaginął. I zostaje w ulu. Najczęściej rójka wychodzi w momencie zasklepienia matecznika i w momencie, kiedy zasklepiony matecznik jest, wychodzi rójka. Czasami się to opóźni, bo jest pogoda nie za bardzo. Jest zimno, więc czasami są, jest matka i, i matecznik już jest zasklepiony kilka dni. Czasami się zdąży królowa nowa wygryźć i, i, i są dwie. Wtedy też dochodzi później do wyry-, wyrojenia, ewentualnie jakieś walki matek. I są takie zasady, że można na noc do rojnicy zostawić w chłodnym pomieszczeniu, przegłodzić je, żeby było pewniej. Można tutaj wsypać. Ja też tak dawniej robiłam, że z rojnicy wysypywałam. Tam można filmiki zobaczyć. Moja pierwsza rójka chyba jest nagrana, wrzucona na YouTube. Taką platformę z przodu i one same wchodzą. No wczoraj tutaj wrzuciłam korpusy i, i nie bawiłam się z nimi i widać, że już pracują. Także cieszę się, że nie uciekły. No dzisiaj minęło trzy dni bodajże, jest dwudziesty drugi od osiedlenia rójki. Wyjmę im już te, słoi, im te słoiki i spróbuję wrzucić yy, takie ramki nadstawkowe do uzupełnienia, bo pięć brakowało. No dzisiaj pogoda jest taka, jaka jest. Nie wiem, jak tam one będą dzisiaj się zachowywały. Dziewczyny. Jak się dziewczyny zachowują. Na razie ok jest. Jak tam z tą wodą? Jak z tą wodą? No, obsiadają ładnie korpusik. O, wieje. Nie lubię takiej wietrznej. Ten słoik już jest pusty, widzicie. Fajnie. O, tutaj dwie niestety. Ten jeszcze tu mają. No tutaj na razie widzę, że już tutaj ten syrop sobie wrzuciły, ewentualnie ten miód, który tam gdzieś sobie odebrały, bo ramki są ciężkawe. No ale myślę, że teraz parę dni niepogody, że one sobie to spożytkują. Nie będziemy tego odbierać. To właściwie niech one się rozwiną na tym.
Trochę wyrównać, żeby nie były takie dziury nie wiadomo jakie. Chyba już niepotrzebny w zasadzie im. Przykryjemy i, i zobaczymy, co u koleżanek. Też z rojeczki. Jak tu koleżanki sobie robiły, pobierały. Pokażcie, dziewczyny. O właśnie, i to jest to, że już zaczynają budować, tak jak tutaj widzicie. Dlatego nie trzeba czekać długo z tym, co ja właśnie teraz robię, żeby nie było potem dużo sprzątania w ulu. Dawajcie słoik. To wam oderwę też. Bo wcale to niepotrzebne wam. Oddajcie. Zejdź mi. No. No, nie chcesz zejść? Zejdź. O i zobaczcie, już tutaj słoik też wbudowują. Także to jest w ogóle też z dzień za późno. Ale wczoraj tu tak strasznie wiało, że po prostu nie dałam rady. No, te rękawiczki jakieś takie do kitu. Dziewczyny, trochę wam zakryłam, ale... No i tak się zastanawiałam, czy nie przeleczyć kwasem ich, ponieważ ich czerwiu nie było, ale no nie wiem, czy coś tutaj... Te mają tutaj sucho, mniej. Widocznie te, te ramki są lżejsze, zużytkowały widocznie to, co im dałam w słoiku szybko, więc może tym podam pszczółkom resztę tego, resztę tego syropu, który został, i I okej. A tutaj gunnera manicata. Podlałam, ale widzę, że przez folię nie chce spłynąć woda. Muszę ją zdjąć albo zrobić dziurki od spodu. Tak, stałam się szczęśliwą posiadaczką manikaty i mam dylemat, gdzie ją wsadzić. Nie mogę biegać z donicą, bo jest za ciężka po ogrodzie, tu, tu i tu. No raz, że trzeba przygotować ziemię do specjalnie dla niej. No na razie myślę, gdzie tu ją wsadzić. Ważne, że jest. Niestety bardzo dużo host dzisiejszej nocy oberwało przymrozkami. Niestety. Tu, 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 tutaj złapało. Praktycznie każda jedna coś tam ma. Faktycznie trzeba już trochę popielić, ale no zobaczcie, każda jedna. Szkoda, no one odbiją, ale o, tutaj. O, ta. Hm. Ta, kurczę, no nie. Tak samo jak pomidory w tunelu, niestety oberwał jeden w tunelu i na dworzu dwa. Także to tyle. Także do usłyszenia, Pszczeli Ogród.